Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. W dzisiejszej wideorecenzji zajmiemy się moim pierwszym legionem z serii Transformers Prime, Cyberverse Cliffjumperem. O Cliffjumperze można mówić wiele rzeczy. Można mówić, że miał potencjał, że miał fajnego aktora dubbingowego, że e, siał zniszczenie i był prawdziwym kandydatem na dobrą postać, ale niestety e, nie doczekaliśmy się tego, gdyż e, to nie jest żaden spoiler, broń Boże, żaden spoiler. Cliffjumper nie dożył dziesiątej minuty serialu. Autentycznie. Został zabity przez Starscreama w pierwszych pięciu minutach serialu, później pojawił się na kolejne pięć minut jako zombiak. I na tym właściwie skończyła się jego kariera w całej serii, oprócz tego, że przy-, wspomnienia o nim prześladowały I C. Co jest smutne, gdyż naprawdę ta postać miała potencjał, ale wiele wskazuje na to, że pokazano ją tylko po to, aby zobaczyć, że Transformers Prime jest poważne i że roboty w nim giną. No trudno. Jak widzicie, nasz Cliffjumper, ta wersja zmienia się w coś w rodzaju hybrydy Oldsmobila i Mustanga i zawiera wszystkie elementy charakterystyczne dla tej postaci, zwłaszcza klasyczne rogi. Oprócz tego mamy ładnie pomalowany zderzak ze światłami przed nimi, bez świateł tylnych, ale i tylny zderzak, osłony tylnej szyby, niepomalowane, ale mimo wszystko istniejące rury wydechowe, ładnie kręcące się koła z przodu i z tyłu, żadnych udziwnień typu stworzone tak, aby wyglądało jak koła, się nie kręciło, i ładnie pomalowane szyby, taki troszeczkę odblaskowy szary i logo Autobotów tutaj na górze z kolejnym szarym elementem dzielącym, który ma znaczenie w trybie robota. Ogólnie jest to bardzo ładny, nawet wyglądający jak resorak Transformer, co zresztą udowodnię, porównując go z kilkoma innymi rzeczami. Tutaj mamy Hot Wheels DeLoreana i R P M Bumblebee'ego i Cliffjumper wcale nie wygląda obok nich źle. No oczywiście mamy linię podziału części, ale mimo wszystko z daleka nikt by się nie poznał, że to jest Transformer, a nie resorak. Także jest to coś bardzo dobrego. Ale porównajmy go też z innymi legionami, legendsami, jak chcecie to nazywać. Czerwony Hotshot z Transformers Cybertron i upadły Bumblebee. Także tutaj też rozmiarowo wszystko jest w porządku. Muszę przyznać, że w trybie pojazdu ta figurka po prostu jest dobrze zrobiona i pasuje do innych. Niezależnie od serii, z której pochodzi. Ale to jeszcze nie koniec naszej przygody z tym trybem, bo Cliffjumper ma własną broń, czegoś, czego brakuje wielu, wielu innym legionom. W jego przypadku jest to taka nietypowa kombinacja miecza i pistoletu, tak, taki gunblades, jak broń, który używał Squall z Final Fantasy osiem.
Jak widzicie, zrobiony z czerwonego przezroczystego plastiku i ma całe cztery gniazdka, znaczy uchwyty, więc można go montować na różne sposoby. Mało tego, można to podczepić pod system podświetlający sprzedawany z większymi zestawami Cyberverse i można to zamontować na naszym pojeździe w trzech miejscach. Jak widzicie, na każdym boku mamy taki otwór, właśnie tak. I mamy tutaj jeszcze ten na dachu, który uznajemy za ten centralny, najbardziej nas interesujący i do niego podczepiamy za pomocą najdłuższego uchwytu, choć jak widzicie nie wchodzi do końca, bo gdy to zrobię, naciskam na znajdującą się pod spodem głowę Cliffjumpera i całość zaczyna się rozpadać, bo głowa ciśnie wszystko w dół. Także musi na to uważać. Ale jak mówię, broń może być umieszczona w różnych miejscach. Które jest najlepsze, to już zależy tylko od Was. Także moim zdaniem udany tryb. Zobaczymy, czy tryb robota też nadąża. Transformacja! Przemiana do trybu robota jest prosta, ale bardzo pomysłowa. Zaczynamy od tyłu, który rozciągamy na boki. W ten sposób zwalniamy drzwi, które razem z całym tyłem idą do tyłu w tym miejscu. Tak samo z tej strony. Jak mówiłem, tu jest głowa Cliffjumpera, a te części formują stopy. Także teraz to obracamy w ten sposób i nogi są już gotowe, choć w złym miejscu, ale to się da naprawić. Rozczepiamy przód pojazdu na dwie części w ten sposób. Odchylamy je tutaj na boki głowy Cliffjumpera w ten sposób i teraz całą tą część łącznie z kroczem wyciągamy na miejsce przodu. To zachodzi na szybę, właśnie w ten sposób. I transformacja jest prawie gotowa. Teraz już wystarczy tylko rozchylić ramiona Cliffjumpera, które jak widzicie są tutaj schowane z boku. Teraz je po prostu odciągamy i obracamy. Bardzo pomysłowy sposób na chowanie ramion. I Cliffjumper w trybie robota jest gotowy. Zanim powiem trochę o Cliffie w trybie robota, zwrócę uwagę na rzecz, na którą można się łatwo złapać przy transformacji. Jak widzicie, stopy należy obracać nie w ten sposób, jak sugerowała transformacja, ale w ten, żeby te elementy potem do stóp były z przodu, a ujście stawu kulkowego było z tyłu. Łatwo się na tym pomylić, ale można to łatwo naprawić, także chciałem to powiedzieć i teraz już powiedzmy sobie, jak należy, co nam oferuje Cliffjumper w tym trybie. A oferuje nam naprawdę sporo rzeczy jak na figurkę tych rozmiarów, zaczynając od wyglądu, który muszę przyznać jest bardzo, no bardzo dobry. Nie powiem, że jest wybitny, bo to jednak Legion i znalezienie czegoś wybitnego w tej klasie jest trudne, ale jest naprawdę dobrze. Zacznijmy od twarzy, która jest naprawdę bardzo Cliffjumperowa. Mamy jego srogie spojrzenie, pomalowane na niebiesko malutkie oczka, jego rogi, Ogólnie bardzo ładna twarz. Detale klatki piersiowej, jak widzicie, tutaj to, ta podziałka ma symulować rozdzielenie dachu na dwie części, tak jak w jego modelu animacyjnym. Ramiona mają ładne detale przedramion i całkiem chwytne, całkiem dobrze zrobione, choć proste ramiona, ręce, na której mój fokus nie chce się złapać. Nogi, jak widzicie, nie ma tu zbyt wiele do gadania. I te wspomniane detale stóp. I oczywiście tył jest jak zwykle do pominięcia, kiedy wystawiacie go na półkę albo pokazujecie go znajomym. Także wygląd jest bardzo dobry, ale tym, czym naprawdę zamurowała ta figurka, jest pozowalność. Zacznijmy od razu od złych rzeczy, żebym później do tego nie wracał. Nogi niestety nie chcą iść specjalnie do przodu z powodu złego umieszczenia stawu kulkowego, który jest za bardzo do tyłu. Z przodu mamy ten fragment plastiku, który niestety ciągle zahacza o górny element krocza, więc próby źle się skończą. Na szczęście te stawy kulkowe łatwo wypadają i łatwo je zamontować z powrotem, ale fakt, że jest takie coś, niestety trochę psuje pozowalność, która naprawdę jest bardzo mocna. Bo spójrzmy na to. Głowa oczywiście to jest Legion, więc nie rusza się, ale ramiona się ruszają jak cudo. Dwa stawy kulkowe, zresztą jeden specjalnie zaprojektowany. Cudo, spójrzcie. Coś pięknego, absolutnie pięknego. Jeszcze łokieć. Łokieć w Legionie. To już naprawdę jest coś niesamowitego. Do tego łokieć tak zrobiony, że można iść na bok. Niesamowite. Ta transformacja naprawdę dobrze zrobiła. I jeszcze mamy takie coś. Pozowalność tego jest po prostu niesamowita. Gdyby nie to, że wychył nóg do przodu jest trochę ograniczony, też nie byłoby źle. Mamy prawie pełny szpagat. Nie, przepraszam, mamy szpagat. Mamy... Do tyłu też to ładnie idzie. Mamy bardzo dobre kolana. I mamy stopy na stawie kulkowym, które bardzo, bardzo pomagają stabilizować figurę podczas jakichkolwiek naszych manewrów z pozowalnością. Połączmy to z faktem, że Cliffjumper akceptuje broń e, Legionów i Komanderów, na przykład swoją własną, i już możemy tworzyć niesamowite, jak na tą klasę, sceny bitewne. Możliwości jest cała masa. Na przykład tak, tak. Można się jeszcze pokusić o coś takiego, powiedzmy. I wykorzystując fakt, że tą broń można też wczepić na tym poziomym uchwycie, Cliffjumper może wszystkich siekać, może strzelać. Pozowalność naprawdę sprzyja ustawieniu tej figurki w sposoby, których nie mogliście przewidzieć na coś tych rozmiarów. Oczekiwalibyście czegoś takiego po Deluxie, nie po Legionie.
I wszystko oczywiście ładnie wchodzi na miejsce. Nie przejmujcie się tym. Już naprawione. Choć w tym momencie miejscu warto jeszcze wspomnieć o tym. Niestety te części nie zaczepiają się w żaden sposób, więc e, musicie uważać na ramiona, bo to będzie po prostu latało. Latało, latało, latało. No nic. Teraz jeszcze zanim się pożegnamy z tym robocikiem, wspomnimy o jednej rzeczy. A przepraszam, jeszcze wspomnę sobie o tym. Broń Commander Optimusa Prime'a. Nie mogłem sobie tego darować, po prostu nie mogłem. Wynika to z tego, że w komiksach i serialu animowanym G jeden Cliffjumper był zawsze ekspertem od broni i zawsze chodził albo z jakąś ciężką bronią, z bazuką, z czymkolwiek. I teraz z pomocą Commander Prime'a możemy odtworzyć ten efekt. No, czy to nie wygląda bombowo? Coś wspaniałego. Dlatego chciałem wam to pokazać. I teraz wam jeszcze pokażę, jak wygląda ten Transformer na tle innych. Na przykład weźmy sobie dwa Legiony z Reveal the Shield, Optimus Prime i Megatron. Także do tego pasuje jak najbardziej. Ale mam jeszcze więcej Legionów i Legendsów. Universe dwa zero Hound i R T S Gold Bumblebee. Tak, tak, bardzo ładnie. I jeszcze, żeby wam pokazać, że proporcje między tym a Commanderem są zachowane. Commander Megatron, którego głowę znajdziemy gdzieś powyżej kadru. Ale jak widzicie, wszystko jest zachowane. W związku z czym czas na krótkie podsumowanie. Powiem tak. Trochę mnie denerwuje fakt, że nogi mają w głupi sposób ograniczoną pozowalność. Ten wychył do przodu naprawdę mnie boli. I trochę mnie denerwuje fakt, że ramiona nie zaczepiają się w trybie robota w żadnym miejscu. Ale poza tym uwielbiam tego Legiona. Być może jest jednym z moich ulubionych Legionów, jakie widziałem w ostatnich latach. Pozowalność jest niesamowita. Widok, wygląd jest ok. Jak to Legion, ale pozowalność w tej zabawce jest po prostu niesamowita, jak na ten rozmiar, na ten próg cenowy. Coś niesamowitego. Niestety wadą tego na swój sposób jest to, że inne Legiony być może nie będą w stanie nadążyć i pozowanie Cliffjumpera obok innych Legionów z Transformers Prime może być trochę mało obiecujące, bo Cliffjumper będzie wymiatał swoją pozą, inne zabawki niekoniecznie, ale jeśli chodzi o walory tej figurki bez patrzenia na inne, pozowalność jest niesamowita i mówiąc ogólnie, jestem bardzo zadowolony, że mam tą figurkę i ją mogę z czystym sumieniem polecić każdemu fanowi Transformers Prime albo tej klasy. Także jak ją znajdziecie, kupujcie, nie pożałujecie. To wszystko, jeśli chodzi o tą recenzję, ale zobaczymy się wkrótce. Mówił Wallas, polski gość od zabawek. Trzymajcie się.